Influencerzy na całym świecie próbują przyciągnąć uwagę postami albo zdjęciami, które wrzucają do sieci. Nie inaczej jest w krajach muzułmańskich, tam jednak czasem płaci się za to bardzo wysoką cenę. W tym odcinku Kawki z gościem będzie Marcin Margielewski, który jest autorem książki Arabscy influencerzy. Zbrodnia i sława. Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest takie powiedzenie, które było, myślę sobie, bardzo popularne w czasach P R L u w Polsce, że dajcie mi człowieka, znajdzie się paragraf. Można to przełożyć na kontekst twojej książki i tematu, o którym piszesz, czyli arabskich influencerów?
Mhm. Na fragment na pewno, ponieważ to jest bardzo szeroka książka i opowiada o influencerach świata arabskiego, ale też szerzej świata islamu w bardzo różnych kontekstach. Natomiast owszem, są też takie przykłady, kiedy reżimy, które, których nie ma, nie brakuje w świecie arabskim i islamskim, próbują wykorzystywać media społecznościowe w taki sposób, żeby manipulować społeczeństwem i wtedy bardzo łatwo jest znaleźć, zastosować właśnie takie powiedzenie, znaleźć um, sposób na to, żeby na przykład uciszyć influencera, który niekoniecznie jest przychylny władzy.
No to powiedz mi, jakie paragrafy w cudzysłowie można właśnie w tamtym świecie, w tamtym świecie internetu znaleźć i za co można nie tylko pójść do więzienia, ale też stracić życie.
Ja się bardzo obawiałem, e, pisząc tę książkę, pytań o tę książkę, ponieważ faktycznie jest to tak nieprawdopodobnie przepastna historia, że nawet jakbyśmy chcieli opowiadać o polskim internecie, to musielibyśmy y, przyjąć jakieś ujęcie. Ale faktycznie jest to y, w niektórych krajach dosyć proste. Przede wszystkim internet jest nowoczesnym medium, które nie do końca przystaje do moralności muzułmańskiej. Już sam fakt pokazywania twarzy i obrazków jest czymś, co jest w, w islamie zakazane, więc niekoniecznie dobrze postrzegane przez zwłaszcza ortodoksów. I to już może być kłopotem.
A jeszcze jak to robi kobieta, to jest podwójnym kłopotem.
To już absolutnie, absolutnie.
Mhm.
Natomiast generalnie wizerunki nie powinny być pokazywane. Oczywiście trochę telewizja przyzwyczaiła, przygotowała podłoże pod media społecznościowe, zwłaszcza w tamtych krajach. My nie mieliśmy tego, nie potrzebowaliśmy mieć tego przejścia, chociaż jeśli byśmy spojrzeli na i literalnie czytali Biblię w krajach chrześcijańskich, też Biblia też tego zakazuje, tylko że my po prostu trochę sobie lżej do tego podeszliśmy, dokładnie.
Inaczej interpretujemy, myślę tak. Mhm.
Natomiast faktem jest, że no, islam tego bardzo surowo zakazuje. No i, i przez ortodoksów jest postrzegany po prostu, internet jest postrzegany jako coś, co nie do końca jest zgodne z literą prawa boskiego. Ale właśnie jakie kary? No tutaj bardzo szerokie, bo przede wszystkim e, kraje takie jak Arabia Saudyjska, czy na przykład Iran bardzo walczą z wolnością w internecie. Nie, nie można tam w żaden sposób ludzi, władzy krytykować. Nie wolno tego robić na ulicy, nie wolno tego robić jako turysta, ale też nie wolno tego robić oczywiście w internecie. I bardzo często ludzie są w, wsadzani do więzień. W czasach Mohammeda bin Salmana, czyli księcia koronnego, który obecnie de facto rządzi Arabią Saudyjską, jest to nieprawdopodobnie popularne i nagminne wśród władz, ponieważ Mohammed bin Salman jest pierwszym przyszłym królem Arabii Saudyjskiej, który jest koło czterdziestki i on doskonale rozumie te media i doskonale wie, tak, doskonale wie, jak mogą mu zagrozić, więc ludzi, którzy przez internet wpadają w kłopoty, jest mnóstwo.
Współczesny świat.
Co jest bardzo dziwne i bardzo zaskakujące dla dużej rzeszy Saudyjczyków, ponieważ nawet jedna z bohaterek mojej książki, Manahel Al-Otaibi, Al-Otaibi, jak tylko Mohammed bin Salman został księciem koronnym, wyszła na ulicę Rijadu w ogrodniczkach, w białej koszulce i nagrała taki, taki filmik, w którym mówi, że tak się strasznie cieszy, że wreszcie nastanie wolność.
Bo w, w, w pewnym sensie on to obiecywał chyba, prawda?
Tak, absolutnie, absolutnie.
Że...
Tylko to jest trochę tak, że Mohammed, tu byśmy weszli w, głęboko w politykę, ale Mohammed bin Salman musi balansować niestety e, oczekiwania młodego społeczeństwa, bo Saudyjczycy są bardzo młodzi, średnia wieku ponad, troszeczkę ponad trzydzieści lat, e, i oczekiwania duchownych, których strasznie się boi, że pociągną za sobą e, jakiś bunt społeczny, tak jak to było na przykład w Iranie. Więc tam po prostu jest takie ciągłe przeciąganie liny i każda reforma jest trochę na wpół reformą, to znaczy promowana jest jako wielka, a zatrzymywana w pół de facto.
Czyli trochę to jest tak, że on przed tym, jak doszedł do władzy, obiecywał wolność, równość i w ogóle takie rozprężenie.
Jak jego ojciec został królem, to, a on jeszcze nie był księciem koronnym, to i jakby prowadził swoją kampanię taką niedemokratyczną, ale w pewien sposób kupował sobie ludzi, co mu się zresztą świetnie udało, bo Saudyjczycy są w nim zakochani, to, no to po prostu obiecywał to, no to jest...
Mhm. Mhm. No kiedy już został tym księciem koronnym, to już
Tylko że to też jest trochę tak, że wiesz, w dalszym ciągu na przykład oni, oni świetnie wykorzystują internet, na przykład doskonale wykorzystują zachodnich influencerów do tego, żeby promować Arabię Saudyjską, bo oni ściągają po prostu mnóstwo takich wielomilionowych
było.
Influencerów, nawet jedna Polka się załapała na taką eskapadę. Kupują ich po prostu nieprawdopodobnymi wycieczkami, przelotami z samolotami. Oni żyją tam po prostu jak w bajce i wyjeżdżają z Arabii Saudyjskiej z samymi nieprawdopodobnymi wrażeniami i tylko o nich mówią.
Mhm.
Co buduje oczywiście fałszywy obraz. Tak Arabia Saudyjska nie jest taka czarno-biała.
No dobrze, Marcin, zanim porozmawiamy w ogóle o tych influencerach stamtąd, to jestem ciekawa, czy była jakaś historia, może dotarłeś do takiej historii, że ktoś właśnie z zagranicy, że tak powiem, jako influencer pojechał tam i zrobił coś nie tak, za co został ukarany, nie wiem, może finansowo, może też trafił do więzienia, czy nie było takiego przypadku?
Tam jest tak. Same, same w, w, jakby z Polski nie mieliśmy, mieli, jest jedna z influencerek egipskich, która prowadziła transmisję, będąc w Arabii Saudyjskiej, transmisję na TikToku. I, no i tam podobno padł taki niedwuznaczny komentarz w stosunku do jednej z dziewczyn, co zostało uznane za prowokację, obrazę, no i do tego wszystkiego jeszcze homoseksualną.
Obraza. Mhm.
No i ta dziewczyna trafiła do więzienia. Zniknęła z radaru zupełnie, jej media społecznościowe również. Więc to jest jedyny przypadek, który w tej chwili jestem w stanie przywołać, natomiast no to jest generalnie, media społecznościowe są generalnie bardzo niebezpieczne i to nie tylko w takich krajach jak Arabia Saudyjska, w której generalnie lepiej uważać na bardzo wiele rzeczy, natomiast nawet w Dubaju, w którym jesteśmy bardzo często oszukiwani tym, że tam jest tak strasznie zachodnio, tam po prostu czujemy się jak u siebie niemalże, a zwykły na przykład post o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy może nam zaszkodzić. To niekoniecznie musimy być influencerami, bo Emiraty Arabskie mają w swoim prawie zakaz promowania wszelkich akcji charytatywnych, które są, nie są zarejestrowane w kraju, w związku z czym Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy też wpada w ten worek i można mieć z tego powodu problemy.
Mhm. Mhm. I trzeba uważać.
Trzeba bardzo uważać, natomiast to nie jest też tak, że na lotnisku sprawdzają nam media społecznościowe. To już trzeba się naprawdę postarać i wpaść w oko policji, żeby do czegoś takiego doszło, ale warto wiedzieć, że może lepiej przed taką wycieczką ukryć tego typu rzeczy na swoim wallu.
Mhm. W twojej książce pada takie zdanie, już troszeczkę o tym porozmawialiśmy. Władze krajów Bliskiego Wschodu szybko zauważyły, że internet może być ich sprzymierzeńcem w uprawianiu propagandy i umacnianiu reżimu, ale stanowi też dla nich zagrożenie, zwłaszcza od chwili, gdy pojawiły się media społecznościowe.
No właśnie, to jest, to jest taki e, miecz obosieczny i Irańczycy na przykład nie potrafią kompletnie tego używać. Oni wyłączają internet po prostu, wiesz, to jest taka akcja, gdzie Trochę sobie zaprzęgli internet do, do kontrolowania społeczeństwa w taki sposób, że do, przymuszają społeczeństwo do używania pewnych aplikacji, dzięki czym, czemu ich inwigilują.
Okej. Pewnych, czyli jakich?
Są takie cztery aplikacje, nie pamiętam jak się dokładnie teraz nazywają, ale to są trochę takie komunikatory. I na przykład owszem, możesz używać WhatsAppa, ale jeśli y, chcesz załatwić sprawę urzędową, to musisz używać konkretnego komunikatora.
Mhm.
Y, Jakby zarejestrowana przez, zarejestrowanego przez irański rząd. I to jest, to są sposoby na inwigilację. W Arabii Saudyjskiej jest z kolei taka bardzo popularna apka, która się nazywa Kolona Amn. To znaczy po angielsku we are security, all security. Wszyscy dbamy o bezpieczeństwo i wszyscy jesteśmy bezpieczeństwem. No i, i to jest trochę tak, że niby została stworzona do wykrywania zagrożeń, a tak naprawdę oburzeni demoralizacją w internecie ortodoksyjni muzułmanie zgłaszają wszystko, co im się nie podoba w internecie.
Bezpieczeństwa. Mhm.
No i młodzi ludzie bardzo często mają przez to kłopoty po prostu, więc...
Mhm.
Ale nie, nie trzeba, wiesz, nie trzeba, nie trzeba jechać do Arabii Saudyjskiej. Egipt, który jest bardzo często odwiedzany przez Polaków, robi dokładnie to samo. Tak, taka słynna akcja sprzed kilku lat, która teraz zresztą jest powtarzana, nazwana TikTok Girls, wymierzona w dziewczyny w, na TikToku, które podobno łamały moralność egipską i, i, wymierza, i, i jakby walczyły, zwalczały ją w, na swoich TikTokach. Zostały oskarżone o jakieś absolutne bzdury, na przykład o wykorzystywanie nieletnich albo o, o nierząd czy za, za, zarabianie na nieletnich. A podstawą był na przykład filmik jednej z nich nakręcony z synem sąsiadki, w którym po prostu sobie tańczą.
Mhm.
I, i ten dzieciak został przesłuchany. Dzieciak mówi, że ja w ogóle poprosiłem, bo ona jest zna, ja ją znam z TikToka, poprosiłem ją o to, czy, czy, czy moglibyśmy nagrać filmik. I to stało się podstawą do tego, żeby ją wsadzić do więzienia na sześć lat.
Oskarżyć. Mhm.
Więc to jest przedziwna historia. Oni nie potrafią tego, z tego korzystać tak na dobrą sprawę. Próbują zasypać problem pieniędzmi, więc to, co wspomniałem, ściągają sobie ludzi z zachodu i w ten sposób wykorzystują media społecznościowe, żebyśmy my udawali, że wszystko jest świetnie. Natomiast no, ludzie, którzy mieszkają w tych krajach, bardzo często są narażeni na spore kłopoty.
No tak, nie godzą się też, na przykład to jest historia bohatera, którego również opisujesz w tej książce, na osoby, które chcą przejść tranzycję.
Tak, to e, Cyber Angel Fairy, taka, e, taka ksywka e, tej postaci, która e, To, był, to jest w ogóle był syn, córka um, bardzo znanego ministra w Arabii Saudyjskiej, e, który był wychowywany w, w takim, znaczy uczył się w najlepszych szkołach w Arabii Saudyjskiej, później w Waszyngtonie, tam też studiował, studiowała, bo dzisiaj już pewnie powinniśmy w ten sposób o niej mówić. I w momencie, kiedy poczuła, że musi być zgodna, żyć zgodnie ze, ze swoją, z płcią, którą czuje, ujawniła się, wiedząc, że absolutnie to jest koniec jej jakby bytności w, w Arabii Saudyjskiej. No i to się skończyło tragicznie. Została w brutalny sposób ściągnięta do Arabii Saudyjskiej.
Ojciec w tym maczał palce, tak?
Tak, tak.
Została oszukana tak naprawdę.
Została oszukana, bo ojciec wynajął ludzi, którzy udawali na początku to, że jej pomogą w zalegalizowaniu pobytu w Stanach Zjednoczonych, bo ten pobyt był legalny, dopóki rodzice płacili za studia, później przestał być i, i no, to była nie, bardzo niebezpieczna sytuacja.
Mhm.
Jeśli zostałaby wydalona, to byłaby jeszcze w jeszcze gorszej sytuacji. Natomiast ona po prostu zaufała ludziom, którzy tak naprawdę zostali wy, wy, wynajęci przez, przez ojca i ściągnięta do Arabii Saudyjskiej. Niestety już nie żyje.
Popełnił samobójstwo.
Tak.
Mhm. E, tak za chwilę, na chwilę się zawiesiłam, bo to, bo, bo to rzeczywiście...
Strasznie smutna historia.
E, tak, to jest smutna historia pod tym kątem, że e, władza i to, co ci wkładają do głowy, może sprawić, że nawet wobec własnego dziecka nie potrafisz być w porządku.
Tak. No to jest, to, jest, to, to zmierza jakby powoli do, do takiego tematu, który jest bardzo wyjątkowy dla kultury muzułmańskiej i ja zawsze jej bronię, natomiast tego wybronić nie jestem w stanie, czyli zabójstw honorowych, których niestety dosyć sporo dokonuje się na influencerach i, i sporo jest wśród influencerów ofiar takich właśnie zachowań rodziców, tudzież rodzeństwa. No bo, bo w internecie, zdaniem ortodoksyjnych muzułmanów, łatwo obrazić Boga, a za obrazę Boga mm, należy się kara.
Mhm.
A do tego wszystkiego jeszcze taka obraza ściąga jakby plami honor, który, a, a, a plamy na honorze najlepiej wybawia, wywabia krew, więc to jest coś, co, co, co jest trudne do zrozumienia, ale niestety często.
Bywa też tak, o czym piszesz, że nawet za lajka można Iść siedzieć.
Tak, bo to jest trochę tak, że jeśli na przykład y, jest nagonka na jakiegoś influencera, to ci, którzy go lajkują albo followują, e, dokładnie tak, są też na cenzurowanym, no bo wiadomo jest, że dołączają do, do grona wrogów władzy, tak, do buntowników, więc oni też są inwigilowani bardzo często.
Mhm. Albo nie daj Boże coś skomentują jeszcze. Buntowników.
Rzadko się zdarza, że faktycznie są jakieś, jakoś, znajduje się na nich jakieś ostre dowody, natomiast też się takie zdarzają w Iranie. Było sporo takich historii, kiedy docierano do ludzi, którzy lajkowali posty o, o protestach po mm, śmierci Mahsy Amini. To jest, to było bardzo często, oni po prostu najzwyczajniej w świecie ich tam profilaktycznie wsadzali do więzień albo przynajmniej do aresztów.
Bywa też, Marcin, tak, że żarty na temat tego, jak traktować chłopaka, mogą być powodem aresztu. I tak sobie pomyślałam, że u nas w Polsce to połowa influencerek mogłaby przez to trafić do aresztu.
No pewnie tak.
Zwłaszcza te, które na przykład mają profile poświęcone stricte relacjom damsko-męskim.
Tak, tak. No zdecydowanie tego się nie robi w kulturze muzułmańskiej, no bo to jest trochę tak, że to mężczyzna jest tutaj górą i, i powinien być traktowany z szacunkiem.
Górą.
W związku z czym wyśmiewanie mężczyzn absolutnie nie wchodzi w grę, ale też trzeba przyznać, że mężczyźni też tego nie robią i jeśli robią, to też nie jest dobrze postrzegane, chociaż jest wśród muzułmańskich influencerów dosyć sporo takich toksyków i e, takich ludzi, którzy stali się guru inceli, e, czyli tych chłopców, którzy e, zamiast e, budować relacje z dziewczynami w, w świecie rzeczywistym, nienawidzą je, ich, je w świecie, i hejtują je w sieci.
Hejtują w sieci. Mhm.
E, więc takie osoby też się zdarzają. E, dosyć znamiennym jest to, że taki największy król e, tych toksyków, czyli Andrew Tate, um, przeszedł na islam w dwa tysiące dwunastym roku, bo bardzo mu się spodobało ewidentnie.
Okej. Okay. Dla mnie tą historią obok tej, o której rozmawialiśmy, czyli tego chłopaka, który przeszedł tranzycję w dziewczynę i niestety popełnił samobójstwo, bo, bo, bo rodzice zrobili, co zrobili. Jest jeszcze jedna też przerażająca historia. Mówię o Talii, która no, do tej pory jej nie odnaleziono, trafiła do więzienia i nie wiadomo, co się z nią dzieje, ale jej media społecznościowe dalej działają, bo przyjęła je jakaś agencja marketingowa.
Tak, tak, tak. No to jest,
Tak się często dzieje, że, że właśnie ten profil dalej działa i ktoś go przejmuje?
to jest trochę tak, że czasami, czasami się zdarza to za sprawą samych osób aresztowanych. One są przygotowane do tego, ponieważ wiesz, jakby no masz nadzieję, że wyjdziesz i masz nadzieję, że ten biznes będzie nadal funkcjonował. To są, to są biznesy. W związku z czym To jest, Tala to zresztą jest osoba, o której wspominałem, to jest właśnie ta Egipcjanka, która w Arabii Saudyjskiej no, podjęła taki krok dosyć niefortunny i, i podobno, chociaż nikt tego nie potwierdza, ona sama też nie, no, czyniła niedwuznaczności wobec jednej z obserwatorek.
Mhm. Mhm.
W związku z czym to jest, to czasami się tak dzieje, że agencje przejmują te, te konta, robią to, do czego zostały wynajęte, ale często też po prostu rząd przejmuje konta i tak też się zdarza, że, że na przykład jest influencer, to, to historia z Iranu, influencer, który zostaje aresztowany, jest bardzo popularny, wszyscy za nim podążają, a władze sprytnie przejmują jego konto i powoli sączą tę niepewność, niechęć, a, a z czasem osiągają swoje własne cele.
Powiedziałeś coś takiego, że, że czasem e, influencerzy wiedzą, że agencja przyjmuje, czy co, podpisują jakąś umowę, tak?
Tak, tak, że na przykład wiesz, że no, zbierają się nad tobą czarne chmury i może się skończyć aresztowaniem. I to aresztowanie też można przekuć w niezły biznes, tak naprawdę. naprawdę.
Ale rozumiem, że, że taka agencja później jak prowadzi to konto, to robi to dosyć zachowawczo, żeby też nie podpaść władzy.
Tak, tak. Na przykład są bracia On, Anucha w Dubaju. Jest przedziwna historia, wszyscy się kłócą w tej chwili w internecie. Oni zostali aresztowani w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w marcu, w tym roku. I, i są dwie wersje. Jedna mówi o tym, że oni zostali wypuszczeni, a inna o tym, że nadal siedzą, siedzą w więzieniu. Władze twierdzą, że siedzą w więzieniu. Natomiast jest mnóstwo dowodów w internecie na to, że wcale w nim nie siedzą. Siedzą w willi e, przy e, Jumeirah Beach.
Mhm.
E, I trochę te, ta druga wersja jest bardziej wiarygodna, bo faktycznie jest mnóstwo dowodów na to. E, natomiast władze e, próbują za, za pomocą ich mediów e, swoją wersję przedstawiać. E, uciszyły kompletnie te media i, i po prostu, wiesz, bo gdyby oni się faktycznie byli na wolności, to jestem przekonany, że coś by wypłynęło.
Mhm.
To byłaby jakaś, jakaś forma um, zajęcia stanowiska. Natomiast tutaj po prostu to wszystko jest uśpione i, i, i czeka. Co, co przedziwne, bo wiesz, jakbyś pojechała, przejechała się do Dubaju z um, pięcioma gramami kokainy w kieszeni i by cię złapali, to byś <laughs> siedziała dziesięć lat w więzieniu. Oni są, stoją za największym w historii Emiratów przemytem kokainy do kraju i nie siedzą.
Okej. I nie siedzą.
Um, ale znają do, ludzi z rodziny królewskiej, więc
Okej, czyli mają trochę lepiej. Może mają taką formę aresztu domowego w tej willi.
mają taką formę aresztu domowego. Taka, taką formę aresztu domową w takiej willi wszyscy byśmy sobie życzyli, bo my nazywamy to z reguły wakacjami.
Okej. No dobrze, Marcin, jakie, jakie formy kary są stosowane dla influencerów? No ta najmniej chyba taka radykalna to jest jakaś kara finansowa pewnie, tak?
Kary finansowe, kary najczęstsze są karami więzienia. Zdarzają się stracenia w Arabii Saudyjskiej i w Iranie. W Iranie no niestety często więzienie oznacza też śmierć, bo, bo to są, są tam nieprawdopodobnie torturowani. No i taka nieformalna, o której wspomniałem, czyli zabójstwo honorowe, ale to jest już z kolei wymierzane nie przez państwo, tylko przez rodzinę.
Mhm. A ten areszt domowy często bywa stosowany?
No areszt domowy to jest, to jest, domowy, to jest kara dla tych, którzy opłacili sowite łapówki, bo y, oni mają bardzo surowe prawo i, i szczycą się tym.
Okej.
I faktycznie obywatele podlegają temu surowemu y, prawu, natomiast zdarza się niestety tak, że jak ktoś ma bardzo duże, y, duży majątek albo dobre koneksje, a to często idzie w parze, to niekoniecznie musi siedzieć w więzieniu.
Ty w książce też wspominasz o jednej z bohaterek, która trafiła do więzienia. Była torturowana, ale nie tylko przez władzę, ale też przez współosadzonych.
Tak, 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 tak. No Manahel to właśnie to ona wręcz jak, jak się pojawiła, bo przez jakieś, jakieś kilka miesięcy zniknęła zupełnie z radaru rodziny. Nawet jej proces odbywał się wtedy, kiedy rodzina nie wiedziała, czy ona jeszcze żyje i w zasadzie trzymała się, szła na ten proces z, z nadzieją, e, tłumacząc sobie, że skoro jest proces, to ona żyje.
Też ona żyje.
E, I to było jedyne, co, co ich trzymało przy, przy życiu, przy, przy, przy nadziei.
Przy nadziei, że żyje.
Natomiast jak się pojawiła na wideokolu, to miała przekute policzek przez widelec i powiedziała, że to jest, no to jest niestety pokłosie tortur, które zadają też jej współosadzone, które nie, wie, nie wiemy czemu tak naprawdę.
Mhm.
Mogło to być związane z jej działalnością, a wcale, wcale nie musiało.
Mhm. Z jednej strony jest tak, że ci influencerzy są zabijani, ponoszą kary różnego rodzaju, ale też są tacy, którzy zabijają i ty też opisujesz taką osobę.
No tak. Świat nie jest nigdy czarno-biały i, i, i owszem, są tam w tej książce historie influencerów, którzy wsławili się w dosyć niefajny sposób. Jedna z nich to jest w zasadzie te, te historie to tak trochę jest, to jest bardzo ludzkie, że te historie tych influencerów to zawsze są najbardziej soczyste, tych zabójców influencerów są najbardziej soczyste.
Mhm.
Mamy nauczyciela, który był niezwykle charyzmatyczny, miał miliony followersów, uczył angielskiego, bo sam wychował się w Stanach Zjednoczonych i, i przyjeżdżając, wracając do Egiptu, no, no, stał się bardzo popularny, a jednocześnie był seryjnym mordercą, spotykał się z kobietami, które uczył angielskiego, zwabiał je do domu, a e, tak, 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 z Polski też.
Zwabiał je do domu. Znamy takie historie trochę z Polski.
No to jakby to jest trochę tak, że ja się zawsze cały czas bałem tego i cały czas będę to powtarzał ka- przy każdej okazji, że to nie jest akt oskarżenia wobec świata e, arabskiego czy świata islamu. Jedyna wyjątkowa rzecz to ta część o zabójstwach honorowych, których raczej u nas się nie popełnia albo nie popełnia się. Natomiast cała reszta jest bardzo podobna do światu zacho- świata zachodu i te rzeczy się po prostu mm, powielają. Um, więc mamy tego egipskiego seryjnego mordercę, nauczyciela, mamy dziewczynę z TikToka, Mahek, która no, buduje swoje imperium. W pewnym momencie gwiazdą staje się również jej mama. Wszyscy absolutnie kochają tę parę. No a później Mahek staje za, za zabójstwem kochanka mamy. Jest, jest z tego dosyć sporo niestety. Nie będziemy tutaj zdradzać wszystkich historii, ale mam nadzieję, że zachęcamy.
Tak, to odeślemy, tak, zachęcamy do książki, ale to, to a propos tego seryjnego mordercy, to, to ciekawa historia, o której też piszesz, to jest taka, że, że o niego się biją reżyserzy.
Tak. <laughs>
Znaczy tam dwóch się pokłóciło, który ma prawa większe do zekranizowania tej historii.
Tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
I myślę sobie, że w, że w takim podejściu to on jest bardziej gwiazdą i wszyscy zapominają o tych ofiarach tego człowieka.
No my mamy, mamy, niestety żyjemy w takim świecie, w którym romantyzowanie um, z takiej, takich przestępstw jest dosyć częste i my mm, jakoś tak dziwnie częściej próbujemy szukać powodów y, tych morderstw niż tego, że, że w ogóle to do, do nich doszło, prawda? To, to nas za bardzo nie interesuje, co mnie e, przeraża, ale też nie chciałbym tutaj mówić, że, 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 że inni to robią, bo mnie też czasami to pociąga.
Mhm.
Ja też czasami oglądam true crime i, i jest coś takiego dziwnego w, w głowie ludzkiej, że, że nas to intryguje i I to byłaby nieprawdopodobna hipokryzja, gdybym mówił, że to jest w ogóle czyjś problem, a nie mój, ale, ale faktycznie te historie są fascynujące, chociaż masz rację absolutną, że powinniśmy zawsze, jeśli nawet nas to fascynuje, to pamiętać o ofiarach.
Że intryguje. Myślę, że zachęciliśmy do tego, żeby zajrzeć do twojej książki, bo, bo tam tych historii jest więcej.
Mam nadzieję.
To jakbyśmy podsumowali naszą rozmowę?
Um, że zbrodnia i sława to często synonimy. Ja początkowo parafrazowałem zbrodnię i karę, ale tutaj w, jeśli chodzi o zbrodnię w świecie i, i influencerów, to, to zdecydowanie sława tutaj bardziej pasuje, więc zbrodnia i sława to często synonimy.
Mhm. To zapraszamy do tego, żeby zagłębić się w jeszcze więcej tych historii, które opisałeś. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.
Państwa i moim gościem był Marcin Margielewski.